Witajcie, dzisiaj pokażę taki trochę gadżet. Chodzi o regulację końcówki wysypu rury, co czasem się przydaje, żeby uniknąć zbędnego manewrowania na, przy rozładunku na przyczepie. Wybieramy sobie w tym celu z, z menu tutaj tą funkcję, czyli regulacja końcówki rury, a później w czasie rozładunku plus minus powoduje, że siłownik albo się wsuwa, albo wysuwa i zwiększa albo zmniejsza nam kąt końcówki rury. Plusem zwiększamy, a minusem zmniejszamy, czyli możemy bliżej siebie sypać. Stojąc w tym samym miejscu możemy po całej praktycznie szerokości przyczepy rozładowywać ziarno. Jest to bardzo, bardzo wygodne i unikamy zbędnego manewrowania kombajnem. Tak wygląda napęd końcówki rury. Jest tutaj siłownik elektryczny połączony wprost z tą końcówką rury i regulując sobie na joysticku plusem albo minusem, końcówka idzie albo bardziej do środka, albo na zewnątrz rury.